Każde zwierzę jest inne i my swoje zwierzę znamy najlepiej. Jeżeli ono śpi w miejscu takim innym niż zawsze, zachowuje się inaczej niż zawsze, no to powinno to wzbudzić nasz jakiś tam niepokój, nie?
Mhm. Co koty myślą o nas? Czy to w ogóle jest możliwe, żebyśmy poznali myśli kotów?
Partnerem programu jest Abbott Laboratories Poland, dystrybutor systemu do monitorowania glikemii Freestyle Libre 2. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dawid Szabat, dzień dobry, który jest hodowcą
Dzień dobry.
Kotów rosyjskich niebieskich, tak.
kotów.
A na kolankach twoich to?
Oliwia, kotka rosyjska niebieska, kotka, która ma w tej chwili 3 lata.
Oliwia. Piękna. Mhm.
Oczywiście jest bardzo niecierpliwa, bo ona najchętniej by tutaj, wiecie, pochodziła po studiu i porządziła, no ale na chwilę obecną musi być chwilę taka zniewolona, że tak powiem.
Zniewolona. No dobrze, będziemy rozmawiać o tym, co koty myślą o nas. Czy to w ogóle jest możliwe, żebyśmy poznali myśli kotów?
Myślę, że tak. Dużo, dużo takich jakby zachowań kota możemy zinterpretować.
Mhm.
Na przykład to, kiedy kot się kładzie na plecach, pokazuje nam brzuch. Tak, to już wiemy, że kot po prostu oddał nam się całkowicie, że kocha nas bardzo, że ufa nam bardzo.
Czyli to podobnie jak z psem, bo ja jestem psiarą, ja nigdy nie miałam kota, <laughs> więc tak jakby będę weryfikować podobieństwa.
Ja zawsze koty
Okej,
Tak, Wito ma
w domu.
zawsze koty.
dwa koty.
Tak jest.
Tak, Wito ma dwa koty, ja mam pieska.
Tak, to jest bardzo podobnie, tak, te zachowania są bardzo podobne.
Mm.
Na pewno każdy kot, każde zwierzę tak naprawdę jest indywidualistą. Każde też bardzo dużo, a proszę bardzo, każde też bardzo dużo zachowań pokazuje nam na różne sposoby.
A mogę? Juhu.
Na przykład, kiedy kot kładzie uszy, to znaczy najczęściej, że jest zaniepokojony.
No.
Ale wiecie, może to też być, kiedy kładzie uszy, może być objawem zaniepokojenia, ale
Kładzie uszy. A.
Mhm.
też objawem chorobowym.
O.
Co jest bardzo ciekawe, tak.
Widzisz.
Mhm.
Kot na przykład, który, wiecie, śpi w pozycji takiej z nosem przy ziemi. To już wiemy, że kotu coś dolega, że najczęściej coś go boli.
No.
Rozumiem.
Tak, kiedy nasz, wiecie, znacie swoje zwierzę, każdy z nas zna, czy to pies, czy kot.
Tak.
Jeżeli jego zachowanie jest inne niż na co dzień, to... O, chodź, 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 chodź. To jest...
Ona chce zwiedzać, tak?
A oczywiście.
Cześć.
Chodź, Oliwko. Chwilę się pokażesz.
Oliwa. Oliwia.
<laughs> Chwilę się pokażę.
<laughs> Oliwia.
Oliwia.
Tak. Więc na pewno takim objawem chorobowym jest właśnie to, mówię, tak jak kot siedzi z nosem przy ziemi, ale każde zwierzę jest inne i my swoje zwierzę znamy najlepiej.
Mhm.
Jeżeli ono śpi w miejscu takim innym niż zawsze, zachowuje się inaczej niż zawsze, no to powinno to wzbudzić nasz jakiś tam niepokój, nie?
Mhm.
Czy sądzisz, że psy są bardziej wdzięczni niż koty?
Jak rozpoznać? Nie, stosunku nie, bo nie ukrywam. To jest jakby te dwa strony medalu. Z jednej strony kot jest mniej wdzięczny niż pies, według mnie, potem zobaczymy, ale z drugiej strony jest bardziej niezależny, więc nie musisz codziennie chodzić na spacer. To jest jakby bardziej niezależny, jakby nie było.
Tak.
Ale według ciebie kiedy jest taki wdzięczny? Właśnie kiedy się położy, kiedy... Jak widać, że kot jest wdzięczny?
Że jest wdzięczny, że jest zadowolony, o, że tak powiem, że nas kocha.
Tak.
No to na pewno kiedy śpi z nami w łóżku, kiedy
Mhm.
O.
widzisz, tak jak w tej chwili, ona się przytula, ona potrzebuje kontaktu ze mną. Kiedy wracam na przykład, nie wiem, po jakiejś krótkiej nieobecności czy dłuższej do domu, one od razu nas witają. To nie tak.
Mhm.
Każda miłość jest inna. I psa, i kocia. Tak jak mówisz, kot jest bardziej niezależny.
Mhm.
Kot chodzi swoimi ścieżkami, no i to wiemy od zawsze. Pies jest bardzo zależny. Kot sobie poradzi, tak czy siak.
Mhm.
Jak nas nie ma w domu, <laughs> to jest okej, bo on wtedy poświęca czas na pielęgnację najczęściej, na te rzeczy, na te przyjemności swoje, na które na co dzień nie ma czasu, kiedy my jesteśmy w domu, no bo jest zaabsorbowany naszą osobą, tak?
Mhm.
Tak.
Zauważ, że ona jest bardzo towarzyska, bo ty mi mówiłeś, bo ja się pytałam wczoraj Wita, czy przewiezie swoje dwa koty do studia, a to mówił, że nie, że jego potrzebują czasu, wiesz, żeby...
Jeden ragdoll, drugi Maine Coon, po prostu zanim się zwyczają, to jest, potrzebują troszkę czasu.
Ach, tak.
A tutaj jest tak bardzo towarzyski.
Wiecie co, no... Bo to są koty
Tak, ona jest bardzo towarzyska.
Bardzo.
rosyjskie. Kot rosyjski jest taki, że wiecie, najczęściej weźmiemy małego kociaka z hodowli.
Tak.
Mhm.
Tak.
No i teraz mamy problem, bo kot jest na początku niekontaktowy, unika kontaktu z nami.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że kot rosyjski przyzwyczaja się bardzo do człowieka. I taka więź zerwana z hodowcą na początku prowadzi do tego, że ta aklimatyzacja kota w nowym domu to nie jest 2-3 dni.
Mhm.
Mhm.
Są przypadki, kiedy faktycznie to trwa 2-3 dni, ale z reguły jest to około tygodnia do 2-3 tygodni nawet czasami.
Takiej adaptacji.
Ale kiedy ta więź się zbuduje, kiedy przyzwyczaimy kota do towarzystwa innych osób w domu, no to efekt mamy taki nie
Mhm.
Zobacz, zobacz.
inny, <laughs> słuchajcie.
A powiedz mi właśnie, czy koty, bo psy rozpoznają nastroje. Mój pies na przykład, ja mam suczkę, ona ma 14 lat, już jest taką, wiesz, emerytką, mam amstawkę i ona czuje wtedy, kiedy ja jestem smutna, przychodzi się przytula.
Tak. Tak.
A powiedz mi, jak jest z kotami? Czy koty wyczuwają nastrój człowieka, nastrój właściciela?
Kot wyczuwa nastrój człowieka i to zdecydowanie, słuchajcie, to na pewno bardzo dużo pomogło w pandemii covidowej, słuchajcie, kiedy ludzie byli
Mhm.
O.
najczęściej, no faktycznie było to bardzo często gdzieś tam byliśmy przygnębieni, smutni, wtedy faktycznie ludzie najczęściej decydowali się na kota, a później okazywało się, żeby móc wyjść z domu, a żeby mieć towarzystwo.
Albo na psa, żeby móc wyjść z domu.
Kot naprawdę wyczuwa nasz nastrój, kiedy jesteśmy smutni, przygnębieni, przyjdzie, połasi się, ale pamiętajmy pomimo wszystko, że kot głównie kieruje się
Mhm. Mhm.
Swoimi...
Swoimi potrzebami, <laughs>
Ścieżkami, jasne.
Tak, jest bardziej egoista.
tak. Możesz być.
Mhm.
To znaczy, w pozytywnym sensie, jest bardziej egoista niż pies, zawsze porównując z psem.
Słuchaj, oczywiście.
I czy jego mruczenie jest
Mhm.
Uspokajające na pewno.
Mhm.
Na pewno, słuchajcie, no są przypadki takie, że kot faktycznie potrafi położyć się w miejscach, gdzie nas coś boli, gdzie coś
uspokajające, prawda?
Mhm.
nam dolega.
Mhm.
No nie wszystkie koty, no niestety, nie wszystkie, ale tak, kot zdecydowanie może nam pokazywać swoje uczucia i odczuwać nasze uczucia, tak, zdecydowanie na różne sposoby, chociażby tak jak ona w tej chwili, no potrzebuje po podróży, która trwała 3 godziny, koniecznie
Mhm.
O, bo wy skąd?
potrzebuje z Pomorza, Skurcz, Starogard
Aha.
O, Starogard Gdański, no to 3 godziny, tak,
Gdański, te okolice, słuchajcie. Tak,
No tak.
tak.
także ona w pociągu, słuchajcie, w miarę grzecznie jechała, ale w taksówce już nie wytrzymała.
<laughs> Już była zmęczona.
Tak, no i
Ja jestem ciekawa też, jakie państwo mają kotki, jakie macie przygody ze swoimi kotkami.
Tak.
Czy jesteście właśnie kociarzami, jak ci panowie obok mnie?
Tak, tak.
Czy jesteście team pieseczki jak ja?
Czy chcielibyście mieć, tak, kotka?
Albo właśnie, czy chcielibyście mieć kotka, bo to jest ciekawe. A powiedz mi jeszcze, bo moja babcia, zarówno jedna, jak i druga, bo ja pochodzę z Warmii i moje babcie mieszkały obie na wsi i zawsze, wiecie, były wszystkie zwierzęta, psy, koty i u mojej babci ja jestem nauczona tego, że zawsze te zwierzęta spały w łóżku w domu.
tak. Tak.
I jestem bardzo ciekawa, bo moja babcia zawsze mówiła, że kot wyczuwa chore miejsce, że tam, gdzie nas coś boli, gdzie się coś już złego dzieje, to on
Mhm.
Właśnie.
się wtedy kładzie i to wygrzewa. I ja zawsze się zastanawiałam, czy to jest taka, wiesz, takie wierzenie ludowe, czy faktycznie jest w tym coś prawdy.
Ja myślę, że to jest to bardziej takie wierzenie ludowe, wiecie.
Mhm.
Doprowadziło to później właśnie takie wierzenie do różnych takich wielkich nieszczęść u kotów z powodu, ze strony człowieka.
Mhm.
Nie, nie. Ja myślę, że kot bardziej jest w stanie wyczuć to miejsce. Myślę, że jest to też kwestia tego, na ile my uwierzymy, że kot jest w stanie nam pomóc. Myślę, że taka siła bardziej tutaj no, naszej wiary.
Mhm.
Nie, ja nie słyszałem o takich przypadkach. Ale to też nie znaczy, że tak nie jest. Po prostu wiecie.
No właśnie, może państwo mieli taką styczność, że kotek faktycznie wyczuł jakieś miejsce chore, poszliście do lekarza i faktycznie.
I faktycznie.
Tak, tak, tak. Może poczuć, myślę, że na pewno, tak jak rozmawialiśmy na początku, nasz nastrój, to jest to, co kot głównie odbiera.
Mhm. Mhm.
Nasz nastrój, to czy jesteśmy przygnębieni, czy nam coś dolega.
Mhm.
Widzowie pytają,
Tak,
No.
jeśli w nocy zamiast spać wariuje, to co?
tak.
Dlatego, że jest młody, czy w ogóle jest taki charakter?
To jest problem z żywieniem, drodzy Państwo.
O!
O!
Oczywiście. Kot po jedzeniu robi się leniwy i musimy kota przestawić na tryb jedzenia. Czyli jak?
Mhm.
Najczęściej dajemy to jedzenie jak najpóźniej wieczorem, Żeby kot miał czas, bo dla kota jest to taki sygnał pielęgnacji. Nie pierwszym razem, nie drugim, ale za trzecim, czwartym on się zacznie robić już leniwy.
Mhm.
No i w ten sposób nauczymy kota, żeby jednak no, nie wariował w nocy, bo najczęściej karmimy rano, karma sucha, niektórzy pod dostatkiem, niektórzy z kolei wydzielają, no zależy tutaj właśnie od właściciela, ale najczęściej robimy ten błąd, że wieczorem niestety nie damy kotu jeść, no i kot się robi bardziej aktywny, więc
Mhm.
Tak.
przestawiamy kotu zupełnie żywienie z porannego na wieczorne, no i powinno pomóc. I dużo zabawy wieczorem jeszcze przed tym jedzeniem, o.
Mhm. A powiedz mi, jeżeli na przykład takiego kotka z hodowli chcemy sobie wziąć, to ile on powinien mieć tygodni?
Takie minimum to jest 12 tygodni, czyli takie 3 miesiące, tak.
Mhm. 3 miesiące. Tak.
12 tygodni, 14 tygodni, wiecie, to też zależy, bo każdy maluch jest indywidualny. Jedne są takie, że na przykład później odchodzą od matki, no i nie chcą na przykład.
Mhm.
No, ja jako hodowca odpowiedzialny widzę, że po prostu no to nie jest jeszcze ten czas.
Mhm. Mhm.
Ale no takie 12 tygodni to jest minimum.
<laughs> Z ciekawostek, Wito.
I teraz Silver TV, nowy prowadzący, Oliwia!
I prawdziwy silver, słuchajcie.
Uuu! Silver, prawdziwy Silver, 3, 4, raz.
Tak, i prawdziwy.
Panie, panowie, nowa prowadząca,
To już dzisiaj masz dwie
Klaps.
Oliwia!
prowadzące nowe. A propos szarości, słuchaj, ja jak się przygotowywałam do naszej rozmowy, bo tak jakby znam się na psach, wiem dużo o psach i wiedziałam, że psy widzą kolory żółty i niebieski.
Woohoo!
I sprawdziłam, że koty też mają podobną, tak, bardzo podobnie, jeżeli chodzi o widzenie, że też nie są dalekowidzami, że też człowiek widzi lepiej, tak jakby ma lepszą ostrość widzenia.
Bardzo podobnie, tak.
A powiedz mi, jak to jest, jeżeli chodzi o postrzeganie kota, jak on widzi ciebie jako właściciela, to kim ty dla niego jesteś? Człowiekiem, czy jesteś po prostu jego...
Czasami puszką karmy, <laughs> przysmakiem.
<laughs> Tak? Albo dużym koteczkiem?
Nie, słuchajcie, ja jeżeli miałbym <clears throat> się wypowiedzieć, to na pewno wypowiem się na przestrzeni tych swoich doświadczeń, tych lat hodowania, obcowania z kotami.
Mhm. Bo ile lat już się właśnie zajmujesz hodowlą?
<clears throat> 14 lat.
Mhm.
Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o koty, jak one nas postrzegają, a przynajmniej moje mnie, no to na pewno jako taką największą swoją miłość jakąś. One ze sobą żyją wszystkie w dużej harmonii.
Mhm.
No ale jednak ja gram tutaj pierwsze skrzypce, gdzie się poruszę, gdzie co. Koty mnie obserwują.
Czyli to nie jest tak, że kot twierdzi, że to on jest panem domu, a ty jesteś jego sługą, tak jak często jest w memach w internecie.
Znaczy, wiecie, <laughs> w praktyce tak to wygląda, ale w rzeczywistości faktycznie kot nie da nam, szczególnie kot rosyjski, nie da nam tego odczuć.
Mhm.
To jest takie wieczne dziecko. One mają, słuchajcie, nawet 17, 18 lat, bo one dożywają późnego wieku.
Mhm.
Nadal mają tą sobie taką dziecięcą naiwność, w ogóle taką dziecięce szaleństwo.
Mhm.
To są koty, które, no taki kotopies, nie? Także ja mówię, to jest takie, bo ja też mam 3 psy.
Mhm.
O!
Także one się super dogadują z kotami.
Tak?
Tak, słuchaj, nie mam hodowli psów, nie. Ale moje 3 psy super się dogadują z kotami. Koty rosyjskie generalnie są takimi kotami bardzo przyjaznymi do innych zwierząt.
Mhm. Jestem ciekawa, czy państwo są przywiązani do jakichś ras kotów, czy takie dachowce.
Tak.
Ale one są cudowne.
No dachowce też są pewnie cudowne, tak.
One są cudowne, tylko że wiecie, wybierając rasę kota sugerujemy się najczęściej, może nie powinniśmy tyle co wyglądem, co cechami charakteru.
Charakterem. Mhm.
Tak.
No bo to jest zwierzę żywe i tutaj jednak w grę jest najważniejsze to, czego od kota oczekujemy. Te nasze europejskie, że tak powiem, koty, one są cudowne. Im nie można niczego nie odebrać. Ta ich dzikość, ten temperament, to jest coś niesamowitego. No ale koty hodowlane mają ten plus, że w nich zostały uśpione te cechy takie pierwotne, czyli polowania, chęć ucieczki, drapania, niszczenia.
Mhm. Mhm.
No to bardzo często sprawia, że ludzie decydują się na koty rasowe, ale często mieszają, czyli kot dachowy z kotem rasowym.
Widzowie pytają, czy tak jak psy, również dla kotów jest tak, że każda rasa ma swoje zadanie, nie? Jeden bardziej do polowania, jeden bardziej do przytulania, jeden bardziej, nie wiem.
Zdecydowanie, słuchajcie,
Tak?
Mhm.
O.
zdecydowanie, tak.
Czyli które lasa do polowań?
Ragdoll to jest na przykład leniwy, tak? Kot bardzo leniwy.
O.
Kot brytyjski kotem bardzo leniwym.
Tak.
Kot rosyjski no jest raczej kotem aktywnym. Do polowania no to mamy koty egipskie, koty rasy bengalskiej, ocikete, czyli już te takie
Mhm.
Takie duże.
centkowane, że tak powiem.
Tak.
No i te nasze europejskie, kochają polować.
A Maine Coon?
Maine Coon też bardzo chętnie będzie polować, to jest bardzo duży kot zresztą.
Tak, tak.
No Oliwia raczej by nie polowała, bo jak kiedyś mi wpadła mysz do domu, to koty zrobiły popłoch i kotów nie było.
Mhm.
O!
Raczej się przestraszyły, niżeli zainteresowały. Nie, na pewno każda rasa ma swoje predyspozycje takie charakteru, kiedy możemy, na podstawie czego decydujemy się na daną rasę kota.
Mhm.
Na pewno tym powinniśmy się przede wszystkim kierować.
Kiedy kot rozumie, że my go kochamy?
Jak dajemy mu jeść.
Jak dajemy mu
<laughs>
Jeść.
jeść, <laughs> no, ale jak głaszczemy, jak pozwalamy mu się położyć, jak pozwalamy spać mu w łóżku.
Tak? Mhm.
Wiecie, ludzie często kupują legowiska. Legowiska są fajne, kiedy mamy dużo kotów, ale kiedy mamy jednego, dwa koty, no to zdecydowanie najlepszym legowiskiem będzie tutaj nasz fotel, łóżko, miejsce, gdzie my jednak najwięcej spędzamy czasu.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, czy warto, w sensie, czy lepiej mieć jednego kotka, czy zawsze lepiej, jak jest gromada, czyli 2, 3?
To też różnie. Znaczy generalnie fajniej jest, kiedy koty wychowują się w stadzie, kiedy jest to minimum 2.
Mhm. W stadzie.
Ale miałem koty, które były indywidualistami i wiem, że po prostu nie dopuszczą do siebie towarzystwa drugiego kota. No i co bardzo ważne, jeżeli już mamy jednego kota i chcemy dobrać do niego drugiego, no to musimy się też sugerować tym, żeby nie było takiej rozbieżności w charakterach.
Mhm.
Ja już wam powiem, o co chodzi. Mamy kota brytyjskiego i mamy kota egipskiego, czyli mamy kota bardzo spokojnego, kanapowego i kota egipskiego, w którym jest jednak ta dzikość, temperament przeogromny.
Mhm.
I tu nie dojdzie do miłości, tu będzie zawsze problem. To jest to, że właśnie ludzie często decydują się nie analizując tego, że ta różnica charakterów będzie zbyt duża.
Mhm.
To będzie po prostu męczarnia dla obu kotów. Musimy gdzieś jednak cyrkulować.
To tak jak u ludzi, prawda? My też się musimy charakterem
Tak.
To tak jak u ludzi, więc ja zawsze mówię, tutaj jednak właściciela odpowiedzialność spoczywa na tym, żeby dobrać mu drugiego towarzysza bardzo podobnego charakterem.
dopasować.
A propos towarzystwa, widzowie pytają, jaka rasa, czy istnieje taka rasa, która jest najbardziej
Mhm.
Neutralna.
nie neutralna, raczej która się przywiązuje do ludzi, która taka bardzo jest towarzyska, uczuciowa.
Taka najbardziej towarzyska, taka właśnie, wiesz, uczuciowa.
Czy jest taka?
Wiecie co, ja myślę, że każdy kot jest, każdy. To jest niezależne od rasy, bo to jest
Mhm.
Okej.
kot. Kot jest taki po prostu każdy.
Okej.
Kwestia po prostu tego, czy chcemy bardziej, czy chcemy mniej, ale każdy kot się do nas przywiąże.
Mhm.
Nie wiem, jakim musielibyśmy być człowiekiem, żeby kot się do nas nie przywiązał.
Mhm.
I teraz tak, troszkę prywaty.
Tak.
Prywatnie.
Maine Coon
<chuckles>
Tak.
i Ragdoll.
Tak.
Bardzo często, co najmniej 3 razy w tygodniu, nawet więcej, biją się.
Mhm.
Bawią się, czy jednak chcą dominować?
Biją się, bo rozbieżność charakterów jest ogromna.
O, rozumiem.
Czyli widzisz?
To, że one wizualnie są bardzo podobne często, znaczy podobne, no kot, tak.
Tak, no, w koty, tak. <laughs>
Mają dużo futra, także na pewno, no ale myślę, że tutaj rozbieżność charakterów może być głównym powodem tego, że one jednak gdzieś tam
Tak.
Mhm.
mogą się nie dogadać. Co nie jest też powiedziane, że się nie dogadają, bo może to być też forma zabawy, nie widziałem tego.
Mhm.
Tak, tak.
Ale najczęściej jednak według ciebie, i tego się trzymajmy,
Według mnie się bawią. Pomimo, że... Tak.
A ja chciałam się pochwalić, że ona się uspokoiła, zobacz, i mruczy.
<laughs> bo nie masz wyjścia.
Super.
Tak, słuchajcie, jest jej dobrze.
Tak. Tak, jest jej dobrze.
Tak.
Ja w ogóle, słuchajcie, zawsze co do kotów, to stwierdziłam, że to jest takie właśnie zwierzątko mało wymagające, no bo z psem jednak muszę wyjść na spacer, wiesz, czy pada, czy wieje.
Pies jest bardzo absorbujący.
Tak, tak.
Tak, pies chce się bawić, pies to, pies tamto. Kot jest taki, że kot się bawi wtedy, kiedy chce, ale też zauważa nasze zmęczenie na przykład, co jest bardzo charakterystyczne.
Mhm. Mhm.
O.
Kiedy przychodzimy z pracy zmęczeni, Kładziemy się, siadamy. Kot nas nie zaczepia, nie rzuca nam, nie wiem, nie
Mhm.
Aha, wrażliwy, wrażliwy.
wchodzi nam, nie wiem, tak jak, tak, czuję, po prostu czuję, że okej, chcesz odpocząć, ja odpocznę z tobą, pomogę ci odpocząć. O, na tej zasadzie.
Mnie też ciekawi postrzeganie kotów teraz, no bo weźcie pod uwagę, że kiedyś w starożytnym Egipcie, no to koty wiodły prym, prawda? Były nawet mumifikowane ze swoimi właścicielami.
No tak. W Egipcie.
Koty tak przynosiły szczęście, miały taki symbol właśnie, że one są
Tak.
Symbol, tak.
zdrowia. Potem w średniowieczu koty były symbolem zła i ludzie tak jakby się ich bali.
No, taka ciemnota, nie?
Nawet pamiętam, że jak czytałam ciekawostki, to że Juliusz Cezar na przykład bał się kotów, no nie?
<laughs>
O.
A teraz, jaka ty jesteś słodka.
Koty wróciły w łaski.
Tak, wrócił łaski, zobacz, jaka ona jest słodka.
Koty zdecydowanie wróciły w łaski.
Jest,
Mamy czasy takie bardzo, wiecie, depresyjne. Często chorujemy na różne przypadłości.
Mhm.
I kot jest takim naprawdę sposobem bardzo fajnym, tak jak i pies zresztą.
Mhm.
Generalnie posiadanie zwierzęcia pomaga nam bardzo.
Jest terapia z kotami. Nie pamiętam teraz, felinoterapia.
Felinoterapia.
Tak, felinoterapia, że można
Mhm.
Felino, tak.
właśnie z koteczkiem. Zobacz, Wito.
Tak generalnie obcowanie ze zwierzętami, to mi każdy właściciel zwierzęcia, czy to psa, czy kota, czy chomika,
Tak.
Tak.
przyzna, że opieka nad kimś dla dzieci cudowne, dla starszych osób.
Dla dzieci jest to fantastyczne.
Czasami boimy się, a bo mama starsza, nie wiemy, co z tym kotem później będzie.
Mhm.
Nieprawda, nie powinniśmy się tym sugerować. Dać kotu szczęście i mamie szczęście.
Mhm.
Jak kiedyś się coś wydarzy, sami coś po prostu wymyślimy, weźmiemy tego kota czy tam psa do siebie, ale
Mhm. O, i zobacz.
O. I w końcu.
tak, i tyle oliwkę widzieliśmy.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Więc jeżeli myślicie nad kotem, niezależnie od wieku, jest to dobry wybór, prawda?
Tak, ale decydujcie się na zwierzęta, miejmy te zwierzęta, obcujmy, bądźmy dla nich przede wszystkim dobrzy. Wiecie, analizujmy ich zachowania tak, jak my byśmy sami chcieli być postrzegani, czyli przekładajmy ten język koci na język ludzki.
Mhm.
Okej, nie zrobię ci tego w sumie, dla mnie też byłoby to nieprzyjemne, tak?
Mhm.
Więc pamiętajmy, że koty nie lubią zapachów cytrusów, cynamonu, unikajmy zapachów octu, unikajmy
Cynamonu też czytałam, prawda? Octu. Tak.
A kawa?
zapachów właśnie. Wiesz co, kawa jest raczej, moje koty lubią pić kawę, nawet <laughs> niektóre, a psy to kochają.
A, okej.
<laughs>
<laughs> Tutaj nasza wydawca ma doświadczenie takie, że koty zakupują kawę na przykład.
No, wiecie, no różnie to bywa.
Różni ludzie, różne doświadczenia.
Różnie, tak jak wiecie, u kotów jest tak jak u ludzi. Każdy charakter jest zupełnie inny.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.